Swoi? Kargul to wróg najgorszy ze wszystkich.
Wróg? A wróg. Ale swój, mój, nasz, na własnej krwi wyhodowany.
Gdzie indziej nie można było, a?
Oj, Mania, ty nie nerwuj się. Trzebaż nam było szukać nowego wroga, jak tu pod bokiem znalazł się stary, a? Toż to by było nie po Bożemu.
A tak, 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 tak.
Вот i przyjechali. No babciu, chodźcie najpierw wy.
Bożeż ty mój.
No знаешь, это все твое.
Зачем берешь этот дом, когда в деревне лучшие?
Mnie лучше nie potrzebne. Ja chcę swoje.